Witam, tutaj pan Misiu 53 i to jest seria Zagrajmy w Minecraft, odcinek drugi. Dzisiaj stworzę sobie nowy świat i na nim będę właśnie grał. Pyk, generuj struktury, tak. Dobra, stwórz nowy świat. To będzie taka seria, z której będę nagrywał regularnie odcinki. I kupiłem sobie nowy mikrofon, jak już może usłyszeliście po głosie. Moim zdaniem <clears throat> lepiej nagrywa mój głos niż tamten <laughs> stary w ogóle. Tamten to mi się cały popsuł. Dobra, to tutaj sobie zaznaczę spawna. Wow, ale coś lepiej, dobra. Zetniemy sobie drzewno. W ogóle dzięki za 130 widzów. Wow, <laughs> ale zlagowało. Już mam chyba 130, 130, 132 widzów i nie, 30, tak, 38 tysięcy? Czy 28? Coś tak będzie. <laughs> Już wyświetleń, już zapomniałem. Dobra, więc sobie na razie nazbieramy tyle drewna i może pójdziemy od razu do kopalni, bo tam widzę, że jakoś jest tam za nami z boku. Tylko zawsze się trzeba zabezpieczyć. O, w ogóle będę grał na normalnym. Dobra, tum tum. Odnośnie mojego serwera, to na razie popsuły się rangi. Tam Permissions Bukkit i Essential się <laughs> popsuł i kurde, Escape. Dobra, kit już z tym. Zapomniałem wyłączyć. No i na razie nie ma rang, więc otwarcie jest przełożone na tą niedzielę. Czekajcie, na 15, tak? To będzie chyba sobota czy wtorek. Nie, na 16. Na 16 września jest przełożone otwarcie, ponieważ musimy przerobić pluginy, bo już mapę mamy gotową. To będzie serwer typu Hunger Games, inaczej Survival Games i inaczej Igrzyska Śmierci. Zwykły Survival oraz plugin będzie też na gildię, będzie specjalny teren wyznaczony na gildię. Będzie też Spleef Arena i Mob Arena, a później zamierzamy dodać jak to? Economy, tak, mod na pieniądze, plugin na pieniądze. No i tak, co jeszcze? Można kupić VIP-a, można kupić Super VIP-a, można kupić level, można kupić diaksy. <laughs> No.
I już możecie kupować VIP-a albo Super VIP-a. Napiszcie mi w wiadomości, to wam powiem. Teraz jest promocja VIP na miesiąc, na 30 dni kosztuje 11 zł 7 groszy SMS-em i do tego 32 diaksy za darmo. A VIP tam ma nowe, dodatkowe komendy i do tego ma jeszcze zwykły VIP, otrzymuje 3 staki dowolnego materiału na budowę gildii, ale to nie może być obsydian, bloki jakieś z surowców, ani bedrock. A Super VIP otrzymuje 6 staków. To sobie wybiera, ja później daję. Tak, właścicielem jestem ja i Quadax. Nie wiem, czy mogę Quadaxa podać na przykład nika na YouTubie, więc jak się zgodzi, to będzie w opisie albo tam w następnym odcinku. To jeszcze ostatnie takie drzewo, no i już tam pójdę obczaić, co tam jest w tej kopalni. Jeszcze nie niektórzy się pytacie, czy odzyskałem premium. Jak widzicie, nie. Dobra, pozbieram sobie jeszcze trochę sadzonek. Cieszyłbym się, jakby jabłko było. A w sumie sadzonki nie wiem po co mi, ale może będzie do przepalania, jak co. Dobra, tu jeszcze dirta trochę. O, żelazo. Dobra, to tu już myślę tak. O, więcej żelaza. Dobra, węgla nie ma, ale jest żelazo, okej, spoko. Wow, dobra, zrobię sobie crafting table. Wow, co ja robię? Crafting table. Teraz gram bez tekstur packa, ale wow, <laughs> ale mi się myli to drzewo z tymi deskami. Teraz gram bez tekstur packa, ale w następnym odcinku myślę, że już tekstur pack będzie jakiś. Jaki to nie wiem jeszcze. Nazbieram tylko 3 kobla, a właściwie jeszcze 2. To się miecz zrobi na jakieś mopki. Ja już kręciłem, już stworzyłem taki jeden nowy świat, taką serię, tylko później zobaczyłem i okazało się, że głos się nie nagrał oraz tam widzieliście, że tam był pewien mój odcinek, taki fail, że w ogóle <laughs> tam zginąłem. Ale to nie jest żaden hardcore, to jest zwykłe, ale nie no, zginąłem, to już jak zginąłem, to już zakończyłem odcinek, no a później patrzę, nie nagrał się głos, no. I to wada mojego mikrofona, chyba, albo frapsa, nie wiem, bo nagrywam frapsem. Czy teraz mam nowy mikrofon i jak to ten głos się też nie nagra, to będę tak wkurzony. Dobra, tu jest trochę ciemno. Myślę, że widzicie to, a jak nie widzicie, to piszcie w komentarzach, bo ja ogółem to w jaskini nie używam pochodni, bo dla mnie są niepotrzebne, tylko jak jest jakiś dom czy coś, to ewentualnie wtedy. Dobra, tutaj mam już 6, 7 żelaza.
Woda, jakiegoś mopka. O, szkielet! Ała, ej, jak Widzicie, to spadł i strzelił we mnie. Jaki koksu? Nie, spadaj. Moje żelazo. Gdzie jest? O, tam jest. A tu kogoś mamy? Na imprezie? O, cześć, twój brat. O, szybko zabić go. Zabić! O, nie! <gasps> Kurde, no nie, nie gadaj, że zaraz znowu zginę. A! O, jeny! Jeny! O, nie! Giń! Giń, ty też. Giń. A! Kurde, znowu. No weź. Gdzie ja się zespałniłem w ogóle? <gasps> Kurde, no. Dobra, idę szybko po itemy. Zapomniałem, że sobie skrzynię bonusową włączyłem i ja się tak męczę. Ojeny, dobra, gdzie to było? Tam był ten creeper. Myślę, że mi te itemów wszystkich nie zniszczył. O, cześć zombie. Zombie! Zombie, kilofem mam cię? Z kilofa mam cię potraktować? A co? Z drewnianego kilofa, tak. Wow. Ej, no nie, zniszczył mi mój kilof. O. Czekaj, co mi zniszczył? <gasps> O nie, tyle drzewna. Tak długo kopałem. A nie, tu jest drzewno, ale brzozy nie ma. Łe. Ej, a tu chyba gdzieś musi być ten creeper. Ojej, no ja się już... <gasps> Kurde, nie, ja nie chcę znowu zginąć. Spadł, a spadam stąd. Idę do bonusowej skrzyni. Ej, tu jest... Nie, jabłko! To jest moje, tak? O, jest drzewienko. Okej, jest spoko. Dobra, szybko uciekać, uciekać, bo mi się zaraz kilof skończy i nie będę mógł czym bić. Dobra. O, szybko. Ojeny, ale prądy. O! O! Ojeny, zadzwoni do mnie. No nie, no ale... No fuck. Dobra, szybko uciekać. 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 Ja tego nie rozumiem, że jak się spawnię, to ta skrzynia bonusowa <laughs> się zawsze spawni gdzieś tam obok i ja zawsze jej nie mogę, nigdy jej nie mogę znaleźć. Dopiero muszę zginąć i się później respię obok niej. Dobra, gdzie ona była? Czy ktoś wie, gdzie była ta skrzynia? O jeny. To znowu muszę zginąć, poczekaj. Czy tu? Jak tu była ta dziura, to skrzynia jest tu. O, tak się za drzewem schowała. Dobra, okej, jest spoko. O, drzewienko, kilof, mój. Dobra, jest, to fajne. Zbierzemy sobie skrzynki. Poczekajcie, tylko wezmę na Skype'ie się zrobię niedostępny. Znaczy ten, nie przeszkadzaj, ojeny. Okej. Dobra. Zbiorę sobie tam skrzynki i pochodnie. A w sumie niepotrzebnie brałem itemy. No dobra, kit. To okej, to co ja dostałem? Aha, dostałem kilofa. Dostałem jakieś tam drzewienko. Nie ma toporka? Nie ma. Okej, to myślę, że teraz sobie... Nie, dobra, to zakończymy na tym tle jaskinie, w której zginąłem w pierwszym odcinku. A sadzę o tak głowa pomiędzy sadzonkami. I cześć, do następnego odcinka.